Dzisiaj zagłębimy się w jedną z najbardziej wzruszających i niezwykłych historii, jakie wyłoniły się z czasów II wojny światowej. To opowieść o Wojtku, niedźwiedziu żołnierzu. Historia, która łączy w sobie odwagę, braterstwo i najbardziej nieprawdopodobną przyjaźń. No to zaczynamy. Historia Wojtka rozpoczyna się w 1942 roku, w samym środku II wojny światowej. Grupa polskich żołnierzy, część 22. Kompanii Zaopatrzenia Artylerii II Korpusu Polskiego, przemierzała góry Iranu, gdy natknęli się na młodego chłopca z małym niedźwiadkiem. Chłopiec znalazł niedźwiadka po tym, jak jego matka została zabita przez myśliwych. Żołnierze, poruszeni losem malucha, postanowili go adoptować. Nadali mu imię Wojtek, zdrobnienie od Wojciecha, co oznacza szczęśliwy wojownik. Imię jak najbardziej odpowiednie do tego, co miało się stać niezwykłą podróżą. Wojtek szybko stał się ukochanym członkiem oddziału. Dorastał wśród żołnierzy i obserwując ich, zaczął naśladować ich zachowanie. Nauczył się stać na tylnych łapach, podobnie jak żołnierze stali na baczność, a nawet salutował jak oni. Wojtek był czymś więcej niż tylko maskotką. Stał się symbolem nadziei i normalności dla mężczyzn, którzy byli daleko od domu i uwięzieni w horrorze wojny. W miarę jak Wojtek rósł, rosła też jego więź z żołnierzami. Zapasywał się z nimi dla zabawy, lubił pić piwo i jadł to samo co oni. Żołnierze traktowali go jak jednego ze swoich, a Wojtek odwzajemniał się lojalnością i przyjaźnią. Więź była tak silna, że kiedy jednostka została przeniesiona do walki u boku brytyjskiej ósmej Armii we włoskiej kampanii, żołnierze stanęli przed dylematem. Przepisy zabraniały trzymania maskotek i zwierząt domowych, ale nie mogli zostawić Wojtka. Aby rozwiązać ten problem, żołnierze oficjalnie wcielili Wojtka do Wojska Polskiego. Dostał stopień, numer ewidencyjny, a nawet żołd. Chociaż można śmiało powiedzieć, że jego racje żywnościowe nieco różniły się od standardowych. Jako zaciągnięty żołnierz, Wojtek mógł towarzyszyć swoim towarzyszom na linii frontu. Najsłynniejszy moment Wojtka nastąpił podczas bitwy o Monte Cassino w 1944 roku, jednej z najcięższych i najważniejszych bitew kampanii włoskiej. Siły polskie były silnie zaangażowane w walki, a linie zaopatrzenia miały kluczowe znaczenie dla ich sukcesu. Bez wahania Wojtek włączył się do akcji. Pomagał nosić ciężkie skrzynie z amunicją i pociskami artyleryjskimi, przenosząc je z ciężarówek zaopatrzeniowych na linię frontu, tak jak inni żołnierze. Pomimo chaosu i niebezpieczeństwa na polu bitwy, Wojtek wykonywał swoje obowiązki z niezwykłym spokojem i siłą. Wysiłek Wojtka podczas bitwy był tak imponujący, że jego czyny zostały później upamiętnione, czyniąc go oficjalnym godłem 22. Kompanii Zaopatrzenia Artylerii, niedźwiedzia niosącego pocisk artyleryjski. Ten symbol niedźwiedzia w służbie stał się powodem do dumy dla jednostki i legendą samą w sobie.
Po wojnie Korpus Polski stacjonował w Szkocji, a Wojtek podążył za swoimi towarzyszami. Po zakończeniu wojny i przejęciu Polski przez Związek Radziecki, wielu żołnierzy zdecydowało się nie wracać do domu. Wojtek wraz ze swoją jednostką został zdemobilizowany. Jego towarzysze, nie mogąc go ze sobą zabrać, załatwili mu miejsce w ogrodzie zoologicznym w Edynburgu. Wojtek mieszkał w zoo aż do śmierci w 1963 roku, stając się ulubieńcem Szkocji. Byli żołnierze odwiedzali go, rzucając mu papierosy do zagrody, przypominając stare czasy, kiedy Wojtek naśladował ich zwyczaje palenia. Wiódł spokojne życie, ale jego historia nadal podbija serca wielu. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.